Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w Need for Speed Most Wanted. Jest gituwa. Tak. Jest gituwa. Eee, nie wiem, jak się naprawia auto pomocy. Wyśmienicie jest teraz chyba. Ale tutaj zagapiłem się i spojrzałem przypadkowo na drugi ekran. Teraz jedziemy. O, fotoradar, wyśmienicie. Teraz jadę na pierwszy, na drugi wyścig w sumie. Nie umiem jeszcze <laughs> driftować w tej grze. Ale to się nauczę, spokojnie, spokojnie. Oj, chyba mnie nie zaczęła gonić. O, tam jedzie mój szkodnik. Jest przeciwnik, czy to jest gracz? A nie, to policja.
One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it.
O, będę wszystko wjeżdżał. Dobry pomysł. To mnie teraz nie zacznie gonić, nie? No i wyśmienicie. Ale muza. Dobra. Yy, mój cel dzisiaj to dziesiąte miejsce, owszem. O kurna, ale wyścig. Czemu mi się samochód zmienił na biały? Chwila, bo mam dwadzieścia F P S ów, panowie. Dobra, jednak zmienię wszystko na niski. Dobra, powinno być wyśmienicie. A, mi się zmieniają kolory samochodu. Super.
Better on your girl.
Oj, podskoczyłem na czymś.
Always said that we would stand up, never ran. We the fam and loyalty never change up. Been down since day one, look at where we came from. Jumping out on anybody who try to say something. One thing about it, got a problem, I got the same one. Money rolls, we fold. Plenty clubs, we close. Follow the same code. Never turn our backs, our cars don't even lose control.
Oj, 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 widzowie. Problemy. Te, panie. Dobra, też się będę wszystkich wjeżdżał.
I ride or die for mine. I'm ride or die material. One life to live, so here we go.
Patrzcie, widzowie, i teraz... Teraz boom! Jedziemy! To jest ten czas! Kiedy mi się uda zdobyć pierwsze miejsce! Ha! Wyśmienicie! <laughs> Ach! Dobra, widzowie, zajedziemy na tą stację, co tutaj była. Ej, co tu panie... Co to miało znaczyć? Dobra, weźmy sobie jakiś... Do... O, dostosuj auto w wozie. Wzmocnione. Ale wytrzymałość się zwiększa. Dobra, weźmy. E, wyścigi. Weźmy może... Hmm, co weźmy? To. Wytrysk nitro. A, dobra, jest nic. Odległość do startu pięć kropka dwa. Tutaj dwa, trzy, dobra, weźmy to. Wyznacz cel. Jedziemy, widzowie.
To flee to a giant, it's feeding the fire. History be less than flee when they flying. You don't believe it, then try it. We don't believe in just trying. I call the people to leave them a hundred pieces divided. That's cold blooded. And I've been this dope life for summers. And I ain't really going for the he say or she say. Keep it G for peace sake. I know this that bone you pick might leave you feet.
O wow. To było risky. Ale jedziemy, jedziemy.
Is you ride? Is you with all the burglarizing and the violence? If Jimmy got caught up, but you was right there with him.
A, myślałem, że...
So the police asked you questions, you gon' keep quiet? Is you loyal? Is you real? Is you fake?
Oj.
When I can't tell, that's the type of way that I hate. You got that fake friend syndrome, and it's no cure, so your symptoms is gon' show.
Dobra, teraz... O!
You know the code.
Dawaj, ciśnij.
Stick around, hold it down, never fold. Like it's a crease up in your dicky brown. Hold up, each one teach one. Motivate each one to be some. I ain't just another statistic. I do this, this, and that. If you wanna get specific, I'm just trying to make payday come quick. For me and my day one hitters.
Oj, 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 oj. Wyśmienity kierowca. A, czyli dystans się praktycznie nie zmienia, co nie? No, zmienił się o sto metrów. Wyśmienicie. Marn-, marnotrawstwo czasu.
Five, four, three, two, I got one shot. You lose the love and respect, that's where the trust stop. New work, top drop. I roll up every fifteen minutes like a bus stop. And you can smell just how I'm smoking when I burn out. And you can catch me riding dirty, but my car not. It's love and loyalty into my heart locked. Never turn your back, won't know how it turned out.
Dobra, ile jeszcze? zero cztery.
I said it once, I do it again. I'm playing the game, I do it to win with you and your friend that's thinking thin. It's me and my team, you know we gon' win.
Cześć.
You know we gon' ball, you know we gon' ride till the wheels fall off.
Dawaj mi tu.
You know we gon' stick to the goal, we can think about y'all. I feel like the sky is falling down. Ain't nobody here to play around. Push it to the edge, I won't back down. 'Cause it's time to go hard or go home.
<clears throat> Trzecie miejsce za nic.
One way up,
Lekkie podwoje. O! Ale nie, to chyba zwiększy moje obrażenia. Możliwe. O, będziemy się ścigać na górze? Proszę. Pomiń, pomiń. Ale furę miał. Ten żółty.
Płyń, płyń. A, ja mam nitro. <laughs>
Open up the champagne, pop. It's my house, come on, turn it up. Uh. Hear a knock on the door and the night begins. 'Cause we've done this before, so you come on in. Make yourself at home, tell me where you've been.
Ale hamuwa. Nieładnie tak, który mi to zrobił?
Pour yourself something cold, baby, cheers to this.
Dawaj mi chuja.
Sometimes you gotta stay in, and you know where I live. Yeah, you know what we is. Sometimes you gotta stay in, in. Welcome to my house, baby, take control now.
Dobra.
We can't even slow down. We don't have to go out. Welcome to my house. Play that music too loud. Show me what you do now. We don't have to go out. Welcome to my house.
Jestem koksem.
Welcome to my house. Morning comes and you know that you wanna stay. Close the blinds, let's pretend that the time has changed.
Oj, budynki. Oj, oj.
Keep our clothes on the floor, open up champagne. Let's continue tonight, come on, celebrate. That's how we do.
Gdzie jest pan z pierwszym? O, ale wyprzedził, dobra.
Sometimes you gotta stay in, and you know where I live.
Nie ma szans, widzowie, na pierwsze. Niestety.
Yeah, you know what we is. Sometimes you gotta stay in.
Dobra. Kończę ten odcinek. Yy, do zobaczenia w następnym.